Cześć, ja nazywam się Janek Bieniek
I Wojtek Pawlak.
i w ramach programu Równać Szanse Namysłowianie bez granic rozmawiamy z Angeliką Jurkowianiec, Miss Polski i namysłowianką sławną na cały świat.
Dzień dobry.
Zacznijmy od pytania, czy czujesz się najładniejszą Polką? Czy może to jest trochę uproszczenie jednak tego konkursu?
Oczywiście, że to jest uproszczenie. W konkursie Miss Polski nie chodzi tylko i wyłącznie o wygląd, ale także o bardzo takie szczegółowe cechy charakteru, czyli czy osoba jest otwarta, czy jest zaangażowana społecznie, czy chce działać społecznie i właśnie takie kobiety szukamy do konkursu Miss Polski.
Dziękuję.
A co według Ciebie sprawia, że kobieta jest piękna?
Jej wewnętrzne cechy, bo jeśli kobieta się czuje piękna, ma piękny charakter, czyni dobro dla drugiego człowieka i otacza się pozytywnymi ludźmi, bo sama też jest pozytywna, bo przyciągamy przecież ludzi takimi, jakimi sami jesteśmy, to wtedy widać to piękno w człowieku. To nie chodzi o wygląd zewnętrzny, o kolor włosów, czy się malujemy, czy się też nie malujemy. To właśnie chodzi o to, jaką osobą jesteśmy i jaką osobą jesteśmy dla innych.
Myślę, że możemy zacząć tak od początków. Jak wspominasz naukę w szkole, w Namysłowie?
Bardzo pozytywnie. Też właśnie podczas nauki w liceum, bo pewnie o to Ci chodzi głównie,
Myślę, że tak.
to byłam w tym samym momencie właśnie modelką i to było troszkę utrudnione ze względu na to, że miałam bardzo dużo wyjazdów podczas trwania roku szkolnego. I było tak czasami, że wyjeżdżałam na przykład na 2 miesiące na taki bardzo długi kontrakt za granicę i później musiałam wrócić i nadrobić wszystko, żeby być na bieżąco i nie odstawać od innych uczniów, co było dodatkowym stresem dla mnie i też bardzo dużo mnie to nauczyło, ponieważ musiałam mieć samodyscyplinę bardzo na wysokim poziomie, bardzo dużo motywacji i też, żeby skończyć tą szkołę z dobrymi wynikami, bo wiadomo, że matura się liczy na studia, musimy ją napisać bardzo dobrze, żeby spełnić się zawodowo później. Ale dzięki gronu pedagogicznemu i też dyrektorce naszego liceum, która mi pozwoliła też na taki długi okres nieobecności, pozaliczać to też w innych terminach, to mi ułatwiło tą pracę i mogłam robić dwie rzeczy naraz. Też miałam bardzo duże wsparcie Od moich przyjaciół, od ludzi z klasy, gdzie też się tego bałam ze względu na to, że no mieszkamy w małym mieście i ludzie różnie podchodzą do takich spraw i czasami z czystej zazdrości po prostu potrafią podkładać kłody pod nogi. A ja od swoich rówieśników dostałam bardzo dużo wsparcia i zawsze dla mnie byli, jak tego potrzebowałam. I też później mogłam się odwdzięczyć tak, jak to robiłam.
A jak patrzysz na to z dzisiejszej perspektywy? Uważasz, że to było trudne jednak, te początki twoje, czy...
Wydaje mi się, że to... Czy trudne? Tak, no bo jak na młodą dziewczynę to było trudne, ale też bardzo dużo uczyło, więc jeśli mogłabym to powtórzyć, zrobiłabym to jeszcze raz. I też miałam bardzo dużo pytań, no dobrze, no ale jak modelka, 15, bo ja zaczęłam jak miałam 15 lat, no to jak się odnalazłaś w dużym świecie, no to przecież można zejść na złą drogę, no bo w modelingu też, no wyjeżdżając czy do Japonii, czy nie wiem, do Emiratów Arabskich, spotykamy się z różnymi niestety, powiedzmy, wyjściami z drogi, że można zboczyć z tej drogi zawodowej. Tam są, mam znajomych, możemy wychodzić na miasto i tak dalej i gdzieś to możemy się tam zatracić w tym wszystkim. Czy też spotykamy różne osoby z każdego kraju i też możemy zejść na tą złą drogę. I to też uczy samodyscypliny, czyli nie idziemy z dziewczynami gdzieś tam na drinka po pracy, tak, czy też na obiadek, tylko ćwiczymy nad sobą, ćwiczymy nad tym, żeby dobrze wypaść na następnym castingu, czy też dobrze wypaść w pracy. Uczy to odpowiedzialności takiej, że jako młoda osoba ja nie miałam dobrego języka angielskiego niestety, no bo nie zdążyłam się nauczyć, no bo wiadomo, że szkolny angielski nie jest dostosowany do tego, żeby wpaść w duże miasto i nagle rozmawiać z ludźmi po prostu tak, jak w ojczystym języku. A tego niestety oczekiwali ode mnie, kiedy pojechałam właśnie na inny kontynent. I dlatego też uważam, że to jest szkoła życia, takie coś. No i to wszystko. <laughs>
A to ciekawe akurat, bo właśnie dopiero co w szkole rozmawialiśmy o tym, czy nauka, żeby mówić po angielsku, faktycznie jest możliwa w szkole. Uważasz, że powinno to być, system cały powinien być zmieniony, czy po prostu te zmiany są jakieś minimalne, wymagane?
Wiesz co, nie wiem jak teraz jest. No ja skończyłam liceum 10 lat temu, więc wtedy jeszcze nie było moim zdaniem aż tak dobrego szkolnictwa, jeśli chodzi o rozmowę, bo ludzie, okej, mają tą wiedzę po szkole, uczą się gramatyki, uczą się wszystkich czasów, mamy naprawdę bardzo duże możliwości, żeby poznać ten angielski, ale nie uczymy się, znaczy ja się nie uczyłam, nie uczyli mnie tego nauczyciele, żeby pokonać tą barierę językową, żeby się otworzyć. Nie prowadziliśmy na przykład rozmów między sobą, co było naprawdę wybitnie ważne później, co się okazało w takim życiu poza szkołą. I tego mi właśnie brakuje w szkolnictwie. Mam nadzieję, że teraz tak jest, nie wiem, bo nie śledzę niestety Jak to teraz wygląda, może się to zmieniło, no bo 10 lat to jednak jest bardzo długo. Mam nadzieję, że to tak wygląda, ale tak, tego mi brakowało. Mhm.
Dobrze.
A jak wspominasz w ogóle miasto?
Namysłów?
Tak.
No, bardzo dobrze, bo ja mam tutaj same pozytywne wspomnienia ze względu na to, że mam bardzo szerokie grono przyjaciół i zawsze gdzieś tam jak wracam na święta, to wspominam te czasy licealne czy gimnazjalne jeszcze wtedy. Miasto Namysłów jest moim zdaniem jak na małe miasto jest dobrze rozwinięte, jest piękne też w sobie same. Dużo się zmienia i mam nadzieję, że zmieni się jeszcze więcej. Właśnie, żeby tą architekturę cały czas zatrzymać. Mam przepiękną bramę krakowską, która została odrestaurowana i jest zadbana i moim zdaniem osoby, które ja tutaj sprowadzam gdzieś tam z góry Polski, z Bydgoszczy, z Gdańska, bo przyjeżdżali do mnie też znajomi, to też mają takie pozytywne wrażenie o naszym mieście, że po prostu jest piękne, jest małe, ale jest piękne.
Znaczy po tych osiągnięciach wszystkich, po tych podróżach uważasz dalej Namysłów za swoje miasto? Może znalazłaś jakieś inne, które tak ci się spodobało?
To jest, zawsze będzie moje miasto rodzinne i to się nie zmieni nigdy. <laughs> Ale docelowo nie mogłam mieszkać w Namysłowie ze względu na to, że po prostu potrzebuję dużego miasta i większego rozwoju, czyli jest, no tutaj nie mamy telewizji, tutaj nie mamy dużych na przykład koncernów, jeśli chodzi o jakimś tam farmaceutycznych, czy też nie mamy wielkich laboratoriów, gdzie mogłabym się spełniać zawodowo, bo jestem po analityce medycznej, więc nie mam tutaj takich możliwości, dlatego ciągnie mnie do dużych miast i też w większości młodzieży też do właśnie na studia, czy też właśnie nie mam uniwersytetów, wiadomo, to jest malutkie miasteczko, musimy się rozwijać dalej w dużym mieście, no ale chętnie tu będę na pewno wracać.
Może zanim przejdziemy do sedna, czy muzyka grała w twoim życiu kiedyś ważną rolę?
Tak, muzyka gra rolę całe moje życie, ponieważ odkąd no jeszcze miałam na kasety <laughs> kiedyś, jak byłam mała, swoje ulubione tam, już nawet nie pamiętam kogo, chyba, nie wiem kto to był, jakaś amerykańska piosenkarka, mój tato mi kupił takie kasety i też z polskimi wykonawcami, to zawsze gdzieś tam z dziewczynami sobie puszczałyśmy, były te Girls Night, <laughs> żelki, wiadomo, jakieś tam cukierki, czekoladki i była zabawa. Muzyka bardzo, bardzo mnie rozluźnia. Teraz na przykład jak się gdzieś przygotowuję rano, tak, na jakąś bardzo ważną sesję, czy też wywiad, czy galę, to zawsze gdzieś tam puszczam swoją ulubioną muzykę, która powoduje, że i tak się mentalnie przygotowuję, rozluźniam, ale też motywuję do działania. Więc to jest takie coś, czego by nie mogło być, nie mogło nie być w moim życiu.
A jak pochodzenie z małego miasta wpłynęło na twoją karierę?
Na pewno wymagało to ode mnie większej motywacji, żeby wyjść ze strefy komfortu, ponieważ to były ścieżki, które nie były przez żadną osobę jeszcze przetarte. Nie znałam osobiście osoby, która by robiła to, co ja chciałam, więc to było takie bardzo ryzykowne dla mnie i też motywujące, ponieważ chciałam coś zrobić, czego nikt inny nie robił, no wiadomo. I też byłam z tego bardzo dumna, że spróbowałam i też miałam bardzo duże poparcie w rodzicach, którzy też się bali, ponieważ no wiadomo, jeśli się pójdzie rodzic do rodzica i się zapyta, no to w takim małym mieście, no to no ja nie wiem, no wiesz, no nie znam się, tak? A jeśli rozmawiamy o studiach, no tak, no ja swoją córeczkę tam wysyłam gdzieś tam, gdzieś tam, tak? No to jest taka rzecz normalna. A to było coś takiego, że właśnie to jest nowa rzecz i tu było ciężko się, no bo to była decyzja głównie moich rodziców, byłam niepełnoletnia i to miało wpływ na to, gdzie teraz jestem, bo ja przez to jestem osobą, która bardzo dużo rzeczy próbuje i ja mogę zmieniać swoje kierunki zawodowe bardzo szybko, bo teraz kończę analitykę, ale gdzieś tam w przyszłości myślę o programowaniu, ponieważ podczas tych 3 zeszłych lat się okazało, że można pracować zdalnie i już gdzieś tam chcę zmienić tą ścieżkę kariery, żeby móc podróżować, tak? Więc to mnie właśnie popchnęło, to właśnie ta motywacja i to, że mogę zmieniać całe swoje życie, to właśnie to, że właśnie mieszkam w tym małym mieście, to jest taka bardzo długa <laughs> droga, ale gdzieś to ma swój koniec też.
Czyli na podstawie tego, co powiedziałaś, nie uważasz, że pochodzenie z małego miasta w jakiś sposób utrudnia tą karierę?
Nie, nie, jak najbardziej nie. To też w zależności od ludzi, jak na to patrzą, ale dla mnie to bardziej motywuje niż utrudnia.
A co sprawiło, że zdecydowałaś się wziąć udział w konkursie? Mówimy o Miss Polski.
No tak jak już mówiłam, to właśnie jestem bardzo ciekawa różnych rzeczy. No i pewnego wieczoru, bo to już był wieczór, siedziałam sobie u siebie na przerwie w pracy i dostałam powiadomienie na Instagramie, Miss Polski zaprosiło mnie na casting do Warszawy. No i tak patrzę na to, no kurczę. Weszłam na tą stronę, poczytałam troszkę i tam mamy przedział wiekowy, że do 29 lat możemy uczestniczyć w takich konkursach piękności akurat w Polsce. I tak pomyślałam, no dlaczego nie? No w sumie modelką już byłam, studia już kończę, mogę spróbować, zobaczymy, co to jest. Chciałam zobaczyć, czy to jest podobne do modelingu, czy w ogóle to jest inny świat, co daje taki konkurs piękności po skończeniu tego konkursu, nawet jako finalistka, czy też to było takie sprawdzenie siebie, ponieważ widziałam, że dziewczyny występują na wielkiej scenie i chciałam zobaczyć, czy dałabym radę w ogóle przejść te wszystkie etapy, które musiałam przejść i na szczęście się udało, na szczęście na tej scenie mogłam wystąpić. I tak, to była taka, odpowiadając na pytanie, to była taka dosyć spontaniczna decyzja i bardzo się cieszę, że ją podjęłam.
A jakie były wyzwania w twojej drodze do sukcesu?
A chodzi ci po prostu o drogę konkursu, jak to wyglądało, czy na co dzień?
Na co dzień jakby bardziej.
No to tak, no to musiałam pogodzić studia, pracę i jeżdżenie właśnie na zgrupowania, więc to było największe wyzwanie, żeby znaleźć ten czas na wszystko. Ze względu na to, że ja studiuję dziennie, więc mamy zajęcia po prostu w środku tygodnia, plus praca, która też była, no wiadomo, od poniedziałku do soboty. Gdzieś musiałam jeszcze znaleźć czas, żeby gdzieś pojechać do Warszawy czy to do Łodzi. I też na to, ponieważ miałyśmy podczas konkursu różnego rodzaju zadania. Na przykład jeden z nich było nagranie filmu, wideo o sobie, o swoim mieście, o swoim kraju i tak dalej, i tak dalej. Więc to też było trzeba zrobić, trzeba było się do tego przygotować, no bo ja wcześniej nie robiłam takich rzeczy. Nie mówiłam do kamery, nie musiałam tego udostępniać i to było takie dla mnie dosyć duże wyzwanie. Wiadomo, prowadzę profil na Instagramie, a ten profil się opierał w ogóle na czymś innym, bo to był profil ze zdjęciami po prostu modowymi. Ja nie mówiłam do kamery, nie mówiłam do swoich obserwujących, tylko dawałam im dawkę informacji o tym, co się dzieje teraz w świecie mody, więc to było totalnie coś innego dla mnie. I to było największe wyzwanie chyba, żeby się przestawić i zacząć mówić do ludzi.
A w samym konkursie co było takim największym wyzwaniem?
Wyjście na scenę. To było największe wyzwanie dla mnie, ponieważ podczas konkursu miałam ogromne wsparcie wśród dziewczyn i na co dzień z tymi wszystkimi zadaniami, które musiałyśmy się wzmagać, to poradziłyśmy sobie moim zdaniem bezbłędnie każda z nas i też miałyśmy ciężkie próby po 8-9 godzin w szpilkach 12-centymetrowych musiałyśmy tańczyć, więc żeby to wszystko było perfekcyjne, oczywiście każda była zmęczona, każda wiedziała, że musi to zrobić, ponieważ właśnie czekała ta wielka scena w Polsacie i to było na żywo, więc nie mogłyśmy się pomylić. Nie chciałyśmy się pomylić, no bo wiadomo, to będzie już to nagranie do końca życia i mam nadzieję, że moje wnuczki będą to gdzieś kiedyś oglądać. <laughs> I tak, to właśnie było największe, żeby wyjść na żywo przed tą całą publicznością, przed milionami Polaków i dać z siebie wszystko.
Przychodzą ci do głowy jakieś takie ciekawostki może od strony organizacyjnej w samym konkursie?
Ciekawostki.
Może coś, o czym się tak normalnie nie mówi, albo coś, co mogłoby zaciekawić widzów czy słuchaczy.
Znaczy, jak ktoś obserwuje nasz profil Miss Polski, no to wie wszystko w sumie, bo my pokazujemy całą drogę naszych dziewczyn od castingu. Teraz tak mówię, ponieważ już się zaczęły castingi, są ćwierćfinały niedługo. I tak naprawdę wszystko jest w mediach społecznościowych, ponieważ każda z dziewczyn, która uczestniczy, musi nagrywać codzienność swoją. Czyli, że się szykuje gdzieś, że jedzie, jak to wygląda, ona robi ten backstage cały, ponieważ Konto Miss Polski pokazuje ładne zdjęcia i filmiki, a dziewczyny nagrywają, słuchajcie, jesteśmy teraz na przykład na sali bankietowej, tak, zaraz zacznie się na przykład gala finalistek, bo też miałyśmy taką galę i one pokazują to wszystko od tyłu, po prostu od backstage'u. I no ciekawostką jest to, że na przykład na przykład w tym roku jest, nie wiem, no, 35-lecie konkursu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo dwa lata temu konkurs w ogóle inaczej wyglądał, było 25 finalistek, u mnie było 32, więc to jest taka, to moja też ciekawość, jak ten konkurs w tym roku będzie wyglądał, bo co roku coś się zmienia, więc fajnie, to jest taka w sumie dla widza ciekawostka też. <laughs>
W jaki sposób zamierzasz wykorzystać swój tytuł, żeby wpłynąć jakoś na społeczeństwo?
Tak jak już osoby, które mnie obserwują, to wiedzą, że prowadzę projekt społeczny dla dzieci w szkołach podstawowych. Projekt dotyczy tego, że profilaktyki jamy ustnej i profilaktyki ogólnej, czyli ja po prostu działam na rzecz profilaktyki ogólnego zdrowia i jeżdżę po szkołach podstawowych i prowadzę warsztaty dla dzieciaków, na których przedstawiam po prostu zasadę higieny jamy ustnej, do tego, co może się stać, kiedy właśnie o te ząbki nie dbamy, że to działa ogólnoustrojowo, tak? I też właśnie przez dzieci chcę dotrzeć do rodziców i poszerzyć tą wiedzę, bo niestety spotykam się z tym, że jadę do szkoły i na pytanie zadane dla dzieciaków, kto był u stomatologa, po prostu na wizycie. I no, na 15 osób 4 osoby podnoszą rękę, że nie było nigdy. I to są dzieciaki w wieku 7-8 lat i moim zdaniem no, to jest niedopuszczalne. No a za tym wiadomo stoją nieświadomi rodzice, no bo zauważyłam to też po swoich pacjentach, bo pracuję w klinice stomatologicznej od 5 lat, że niestety ludzie przychodzą do stomatologa dopiero wtedy, kiedy coś boli. A wtedy to już jest za późno. I chciałabym głosić po prostu to w Polsce, że trzeba się badać, trzeba chodzić na właśnie, czy to też właśnie na badania diagnostyczne co pół roku, czy też właśnie do stomatologa, żeby kontrolować swoje ciało, to co się u nas dzieje, bo nie tylko wtedy właśnie, kiedy coś nas boli, czy coś dolega, to może się coś dziać i żeby zapobiegać chorobom, a nie je leczyć.
To może jeszcze na chwilę odejdziemy od tematu. Jakie wydarzenia lub inicjatywy chciałabyś wspierać jako Miss Polski?
Chciałabym bardzo wspierać nasze polskie kobiety, dlatego też wczoraj miałam okazję uczestniczyć w wydarzeniu Ery Kobiet na Dzień Kobiet. To była taka motywacyjny event, żeby dać tą iskrę właśnie dla kobiet z małych miast, żeby podnieść ich pewność siebie, żeby wyszły ze strefy komfortu i zaczęły się rozwijać, bo dużo kobiet się boi i niestety chronią się taką codziennością, że one taką rutyną, że one wracają po pracy, no i w sumie posprzątają w domu, tak, i nie mają na nic siły i czasu i tak dalej. A wiem po sobie, że gdzieś ten czas zawsze można zorganizować, ponieważ ja robię bardzo dużo rzeczy w swoim życiu naraz i wiem, że to można pogodzić ze sobą, tylko że ludziom się czasami nie chce, a ja do tego działania chciałabym ich zmotywować właśnie do tego działania, żeby im się chciało, ponieważ rozwój każdego człowieka wpływa na całe grono wokół, czyli jak jedna osoba jest zmotywowana, to osoby z grupy tej rodzina czy też znajomi też będą zmotywowani do działania. Widzę to też po sobie, ponieważ otaczam się takimi ludźmi, którzy siebie nawzajem wspierają. I to właśnie chciałabym propagować i dlatego też zaczęłam właśnie działania z Erą Kobiet. Mam nadzieję, że to rozwiniemy i że to będzie bardziej, pójdzie w świat i pójdzie w tą Polskę, że będziemy razem wspólnie motywować inne kobiety i siebie wspierać nawzajem.
Wracając więc do tematu, jaką radę dałabyś młodzieży, która nas teraz słucha?
Przede wszystkim, żeby dążyli do swojego celu mimo wszystko, żeby kroczyli każdego dnia widząc ten cel naprzeciwko. Chciałabym, żeby się motywowali, żeby brali z życia garściami i nie zapominali o konsekwencji, ponieważ konsekwencja w życiu jest bardzo ważna i bez niej niestety nie osiągniemy tego, co chcemy. Też spotkałam się wczoraj z licealistkami właśnie i są to niezwykle mądre, ambitne dziewczyny i mam nadzieję, że spełnią się zawodowo i też maturzystki oczywiście, które stresują się przed waszą majową maturą. I mam nadzieję, że po tej maturze osiągną to, co sobie tam w głowie poukładały, ponieważ wczoraj jak z nimi rozmawiałam, to serce na dłoni bym oddała, żeby wszystko było po ich myśli, bo są niesamowici ludzie tutaj nam rosną, młodzi, którzy są naszą przyszłością i mam nadzieję, że osiągną bardzo, bardzo dużo w Polsce i na świecie.
Dziękuję za tę rozmowę. Rozmawialiśmy z Angeliką Jurkowianiec, Miss Polski i Namysłowianką.
Dziękuję bardzo. Było mi niezmiernie miło i mam nadzieję, że wkrótce się spotkamy jeszcze raz.
Dziękuję i do zobaczenia.